Ahoj! Witam wszystkich na moim skromnym kanale Okruchy Filozofii Teologii, czyli Co Leczo w trawie piszczy, i zapraszam
Na dziesiąty odcinek cyklu Teologia, krótkie logia, w którym poruszę temat dekalog a kult obrazów. Można się spotkać niekiedy z zarzutem, że chrześcijański kult obrazów, obecny w Kościele katolickim, w Kościołach wschodnich, w Kościele prawosławnym, no nie zgadza się, czy jest wręcz sprzeczny z przykazaniem dekalogu, które to przykazanie znajduje się w Starym Testamencie, a, który, a które to przykazanie zakazuje sztuki figuratywnej. Co więcej, czasami można usłyszeć i taki zarzut, że Kościół celowo owo przykazanie usunął ze swoich katechizmów, by w ten sposób usprawiedliwić swoją pobożnościową praktykę. No jest to dobra okazja, żeby w ogóle zapoznać się z brzmieniem dekalogu w Starym Testamencie. Otóż w Starym Testamencie są dwie wersje dekalogu, w Księdze Wyjścia i w Księdze Powtórzonego Prawa. W Księdze Wyjścia czytamy tak. Wtedy mówił Bóg wszystkie te słowa. Ja jestem Pan, twój Bóg, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysięcznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Nie będziesz wzywał imienia Pana Boga, Pana Boga Twego do czczych rzeczy, gdyż Pan nie pozostawi bezkarnie tego, który wzywa Jego imienia do czczych rzeczy. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. Sześć dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie twe zajęcia. Dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci Pana Boga Twego. Nie możesz przeto w tym dniu wykonywać żadnej pracy, ani ty, ty sam, ani syn twój, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka pośród twych bram. W sześciu dniach bowiem uczynił Pan Bóg niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest w nich. W siódmym zaś dniu odpoczął. Dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu i uznał go za święty. Czcij ojca twego i matkę twoją, abyś długo żył na ziemi, którą Pan Bóg twój da tobie. Nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił przeciw bliźniemu twemu kłamstwa jako świadek. Nie będziesz pożądał domu bliźniego twego. Nie będziesz pożądał żony bliźniego twego, ani jego niewolnika, ani jego niewolnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego.
W Księdze Powtórzonego Prawa czytamy w ten sposób. W tym czasie ja stałem między Panem a wami, aby wam oznajmić słowa Pana, gdyście się, gdyście się bali ognia i nie weszli na górę. A On mówił: Jam jest Pan Bóg twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał bogów innych oprócz mnie. Nie uczynisz sobie posągu, ani żadnego obrazu tego, jest, co jest na niebie wysoko, albo na ziemi nisko, lub w wodzie poniżej ziemi. Nie będziesz oddawał im pokłonu, ani służył, bo ja jestem Pan Bóg twój, Bóg zazdrosny, karzący nieprawość ojców na syna w trzecim i czwartym pokoleniu, tych, którzy mnie nienawidzą, a których okazują, a który okazuje łaskę w tysięcznym pokoleniu tym, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego do czczych rzeczy, bo nie dozwoli Pan, by pozostał bezkarny ten, kto bierze Jego imię do czczych rzeczy. Będziesz zważał na szabat, aby go uświęcić, jak ci nakazał Pan Bóg Twój. Sześć dni będziesz pracował i wykonywał wszelką twą pracę, lecz w siódmym dniu jest szabat Pana Boga Twego. Nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służąca, ani twój wół, ani twój osioł, ani żadne twoje zwierzę, ani obcy, który przebywa w twoich bramach, aby wypoczął twój niewolnik i twoja niewolnica, jak i ty. Pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w ziemi egipskiej i, i wyprowadził cię stamtąd Pan Bóg twój ręką mocną i wyciągniętym ramieniem, przeto ci nakazał Pan Bóg twój strzec dnia szabatu. Czci swego ojca i swoją matkę, jak ci nakazał Pan Bóg twój, abyś długo żył, i aby ci się dobrze powodziło na ziemi, którą daje ci Pan Bóg twój. Nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł. Jako świadek nie będziesz mówił przeciw bliźniemu twemu kłamstwa. Nie będziesz pożądał żony swojego bliźniego, nie będziesz pragnął domu swojego bliźniego, ani jego pola, ani jego niewolnika, ani jego niewolnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do twojego bliźniego. No to warto zwrócić uwagę, że są no pewne różnice między tymi dwoma wersjami dekalogu, mianowicie no inaczej się uzasadnia y, spoczynek szabatowy. W Księdze Wyjścia mówi się, że dlatego trzeba zachować spoczynek szóstego, siódmego dnia, dnia, dnia szabatu, bo Pan Bóg odpoczął siódmego dnia po dziele stworzenia, a w Księdze Powtórzonego Prawa dlatego, że się, że Izrael był też był w niewoli, a więc nie obchodził żadnego, żadnych świąt. Zatem teraz jako wolny naród powinien świętować szabat. Też w ostatnim wersie jest ciekawa, że w Księdze Wyjścia żona jest zaliczona do, do domu bliźniego swego, bo się mówi w ten sposób: nie, nie będziesz pożądał domu bliźniego twego, no i się wymienia, że tak powiem, elementy tego domu bliźniego swego, w tym żona. Ani żony bliźniego twego, ani jego niewolnika, ani jego niewolnicy. W Księdze Powtórzonego Prawa no żona już nie jest zaliczana do, nie wchodzi w obręb no, tego, ja wiem, domu bliźniego swego. Nie jest elementem owego domu.
Jeśli chodzi o, to, o, o ten fakt, który nas interesuje, o to przykazanie zakazu czy, czynienia sobie rzeźb, no, sztuki figuratywnej, no to brzmi podobnie w obu. Jest wyraźny zakaz. Trzeba powiedzieć, że w Starym Testamencie można znaleźć jeszcze inne miejsca, które mówią o zakazie sztuki figuratywnej. Ja tu pokazuję dwa z Księgi Powtórzonego Prawa. W czwartym rozdziale tak czytamy. W tym czasie rozkazał mi Pan uczynić, uczyć was praw i nakazów, byście pełnili w kraju, do którego wchodzicie, by objąć go posiadanie. Pilnie się wystrzegajcie, skoroście nie widzieli żadnej postaci w dniu, w którym mówił do was Pan, spośród ognia na Horebie, abyście nie postąpili niegodziwie i nie uczynili sobie rzeźby przedstawiającej podobiznę mężczyzny lub kobiety, podobiznę jakiegokolwiek, jakiegokolwiek zwierzęcia, które jest na ziemi, podobiznę jakiego, jakiego, jakiegokolwiek ptaka latającego pod niebem, podobiznę czegokolwiek, co pełza po ziemi, podobiznę ryby, która jest w wodach pod ziemią. Gdy poniesiesz oczy ku niebu i ujrzysz słońce, księżyc i gwiazdy i wszystkie zastępy niebios, obyś nie pozwolił się zwieść, nie oddawał im pokłonu, nie służył, bo Pan Bóg Twój przydzieli, przydzielił je wszystkim narodom pod niebem. A was Pan wybrał sobie, wyprowadził was z pieca do, do, do topienia żelaza z Egiptu, abyście się stali Jego ludem, Jego własnością, jak dziś jesteście. No tu się powie, no wyraźnie widać, że zakaz y, tych sztuki figuratywnej no, był związany z obawą, no powiedzmy bałwochwalstwa, że robiąc jakieś sobie rzeźby, naród wybrany odejdzie od tego Boga, który ich wyprowadził z Egiptu. Zakaz, że tak powiem, że można powiedzieć, sztuki figuratywnej nie był sztuką za sztuki, za, dla sztuki, tylko czemuś służył konkretnemu. W innym miejscu w Księdze Powtórzonego Prawa tak czytamy. Przeklęty każdy, kto wykona posąg rzeźbiony lub z lanego metalu. Rzecz obrzydliwa dla Pana, robotę rąk rzemieślnika i postawi w miejscu ukrytym. A w odpowiedzi lud, cały lud powie Amen. Postawi w miejscu ukrytym, czyli będzie mu oddawał kult, no, niezwiązany z kultem Bo- tego Boga, który wyprowadził naród wybrany z Egiptu. Znowu mamy ten akcent, że zakaz sztuki figuratywnej był podyktowany obawą, iż cześć oddawana takim podobiznom odwiedzie naród wybrany od religii, tak powiedzieć, jahwistycznej. Trzeba powiedzieć, że podział dekalogu, ten, który znamy z katechizmu, pochodzi z pierwszych wieków. No po prostu było to podyktowane no, pewnie względami dydaktycznymi. No, trudno nauczyć się dość długiego i skomplikowanego tekstu, jaki jest w Starym Testamencie. Mamy takie dwa podziały. Na, na zachodzie Podział tych przykazań pochodzi od Klemensa Aleksandryjskiego, Orygenesa, świętego Augustyna. I podział ten w sumie między innymi Kościół rzymskokatolicki i Kościół ewangelicko-augsburski. Jam jest Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał bogów cudzych obok przede mną. Nie będziesz wzywał imienia Pana, Pana Boga Twego nadaremno. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czcij ojca swego i matkę swoją. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Nie pożądaj żony bliźniego swego, ani żadnej rzeczy, która jego bliźniego jest. Na wschodzie, w kościołach wschodnich, prawosławnym, ale też w kościele reformowanym, używane jest inne brzmienie dekalogu. Ów podział, czy ta wersja pochodzi od Filona i innych greckich ojców Kościoła. I tak czytamy, na przykład w katechizmie Kościoła Prawosławnego. Ja jestem Pan Bóg Twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał bogów innych oprócz mnie. Nie czyń sobie bożka, ani żadnego podobieństwa rzeczy tych, które są w niebie w górze, które są na ziemi nisko i które są w wodach pod ziemią. Nie będziesz im się kłaniał, ani im służył. Nie będziesz wzywał imienia Pana Boga Twego do trzech rzeczy. Pamiętaj o dniu szabata, bo go uświęci. Sześć dni będziesz pracował, dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci Pana. Czcij ojca Twego i matkę Twoją, a będziesz żył długo. Nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił przeciw bliźniemu Twemu kłamstwo jako świadek. Nie będziesz pożądał dóbr bliźniego swego. No tu rzuca się w oczy, tak, że kościoły wschodnie, kościół prawosławny, gdzie kult ikon jest no bardziej głęboki, rozbudowany, bardziej intensywny, jak można powiedzieć, niż w kościele zachodnim, rzymskokatolickim, mamy przykazanie, które powiada o tym zakazie tworzenia sztuki figuratywnej. No jest to zaskakujące, no i nie jest prawdą, że tak jakby chrześcijaństwo ukryło owo przykazanie. No to dziwi, ale to zdziwienie no, mija, gdy zwróci się uwagę, iż zakaz sztuki figuratywnej nie był w Starym Testamencie czy w religii starotestamentalnej absolutny. W Księdze Wyjścia tak czytamy. Pan tak przemówił do Mojżesza. I uczynił mi święty przybytek, aby mógł zamieszkać pośród was. Budowę zaś przybytku i wykonanie wszelkiego jego sprzętów przeprowadzicie dokładnie według tego, co ci ukażę. I uczynią arkę z drzewa akacjowego, jej długość będzie wynosiła dwa i pół łokcia, jej wysokość półtora łokcia i jej szerokość półtora łokcia. No więc tu Pan Bóg powiada do Mojżesza, że chce, żeby była świątynia. No, na razie to ona miała formę takiego namiotu spotkania, gdy Żydzi wędrowali przez pustynię na, na półwyspie Synaj. No i, i szczegółowo określa, jak ma wyglądać. A więc miała być na przykład arka świadectwa, drzewa akacjowego pozłacana. I włoży do arki świadectwo, które dam tobie. No chodzi o, o te dziesięć przykazań, o tablicę.
I uczynisz przebłaganie ze szczerego złota. Długość jej wynosić będzie dwa i pół łokcia, szerokość zaś półtora łokcia. Dwa też cheruby wyku-, wykujesz ze złota. Uczyń zaś je na obu krańcach, końcach przebłagalni. Jednego cheruba uczynisz na jednym końcu, a drugiego cheruba na drugim końcu przebłagalni. Uczynisz cheruby na końcach górnych. Cheruby będą miały rozpostarte skrzydła ku górze i zakrywać będą swymi skrzydłami prze-, przebłagalnię. Twarze zaś będą miały zwrócone jeden ku drugiemu i ku przebłagalni będą zwrócone twarze cherubów. Postawisz przybytek według wzoru, który ci ukazałem na górze. Zrobisz też zasłonę z fioletowej i czerwonej purpury, z karmazynu i kręconego bisioru z cherubami wyhaftowanymi przez biegłego tkacza. No to jest zaskakujące, że w owej Arce Przymierza, czy w tej Arce Świadectwa było dziesięć przykazań. Jedno z nich mówiło o, zakazanie, zaka-, o zakazie sztuki figuratywnej. Jeśli tak można powiedzieć, tych przykazań strzegły dwa cheruby, a więc rzeźby istot niebieskich. Można znaleźć w internecie różne rekonstrukcje Arki Przymierza. Jedna z nich w ten sposób wygląda. A więc tu, no w centrum jakby, sanktuarium, w centrum religii Izraelitów, która to religia miała zakaz czynienia sztuki figuratywnej, to tego zakazu pilnowały dwa cheruby. Więc tu, gdzie nie było ryzyka odejścia od religii jahwistycznej, sztuka figuratywna mogła istnieć. No tu mamy taką rekonstrukcję tej świątyni. Na dole no, był takie ogrodzenie, w środku był ten namiot spotkania, przed namiotem ołtarz całopalenia, a w środku, tutaj po lewej stronie widzimy kapłana. Gdy się wchodziło do przybytku, po lewej stronie była ta słynna menora żydowska, po prawej, po prawej ołtarz chlebów pokładnych. Przed zasłoną, gdzie stała Arka Przymierza z cherubami i dziesięcioma przykazaniami, był ołtarz, w którym się składało ofiarę z kadzidła. Co więcej, owe podobizny istot duchowych tych cherubów wykonali natchnieni i wybrani przez Boga ludzie. Jak czytamy w Piśmie Świętym, była to nie sztuka sakralna czy sztuka liturgiczna. Tu mam dwa tego przykłady. I rzekł Pan do Mojżesza: oto wybrałem Besalela, syna Uriego, syna Hura, z pokolenia Judy. I napełniłem go Duchem Bożym, mądrością i rozumem i umiejętnością wykonywania wszelkiego rodzaju prac, pomysłowością w pracach w złocie, w srebrze, w brązie i w rzeźbieniu kamieni do oprawy i w rzeźbieniu drzewa oraz wykonaniu różnych dzieł.
A dodam mu Aholiba, syna Ahisamaka z pokolenia Dana. Napełniłem umysł wszystkich rękodzielników mądrością, aby mogli wykonać to, co ci rozkazałem. Namiot spotkania, arkę świadectwa, przebłagalnia, która jest na niej i wszystkie sprzęty przybytku. Zatem tu się mówi no rzecz ciekawą, jakoś mniej znaną, tak, że owe cheruby, całą tą świątynię, ten namiot spotkania wykonali ludzie specjalnie przez Boga natchnieni i obdarzeni Duchem Bożym. A więc istniała, by tak powiedzieć, natchniona przez Boga sztuka sakralna w obrębie Starego Testamentu, choć no rzeczywiście yy, tylko właściwie w świątyni. Co oni wykonali cheruby, wykonali tą zasłonę, na której były, były wyhaftowane cheruby i tak dalej. No jest to jeszcze można jeden ciekawy tutaj moment zauważyć. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza, z Księgi Liczb czytam, sporządź węża i umieść go na wysokim palu. Wtedy każdy ukąszony, jeśli tylko spojrzy na niego, zostanie przy życiu. Sporządził więc Mojżesz węża miedzianego i umieścił go na wysokim palu. I rzeczywiście, jeśli kogoś wąż ukąsił, a ukąszony spojrzał na węża miedzianego, zostawał przy życiu. No to no jest wyraźnie, że, że wąż, a więc no ktoś, istota, która pełza po ziemi, gdy ją sporządził Mojżesz na rozkaz Pana Boga, nie odwodziła Żydów od prawdziwej religii, religii jahwistycznej. Wręcz przeciwnie, ten wizerunek no, był zbawczy, wybawiał po prostu od śmierci na skutek ukąszenia przez jadowitego węża. No to jest ciekawe bardzo. Więc jeszcze raz, ten zakaz sztuki figuratywnej nie był absolutny. Co więcej, była sztuka figuratywna w obrębie Starego Testamentu nakazana przez Boga. No Mojżesz, no to największy prorok. I on sporządził węża. No przyznał przykazania. Tutaj mamy jeszcze z Księgi Królewskiej. Król Salomon, gdy Salomon budował świątynię, król Salomon polecił sprowadzić z Tyru Hirama. Był on synem wdowy z pokolenia Neftalego. Ojciec zaś jego był brązownikiem pochodzącym z Tyru. Był on pełen mądrości, rozsądku, umiejętności w wykonywaniu wszelkich wyrobów z brązu. Przybył więc do króla Salomona i wykonał zlecone przez niego prace. No, jakie to były prace? Następnie między innymi, następnie sporządził odlew morza o średnicy dziesięciu łokci. Owo morze to jest taka specjalna kadź, która była przed na terenie świątyni, która służyła do rytualnych obmyć. A więc odlew morza o średnicy, o średnicy dziesięciu łokci, okrągłego, o wysokości pięciu łokci i obwodzie trzydziestu łokci. Poniżej jego krawędzi opasywały dookoła rozchylone kielichy kwiatowe. Na trzydzieści łokci otaczały morze w krąg. W jego odlewie były razem odlane dwa rzędy rozchylonych kielichów kwiatowych. Stały one na dwunastu wołach.
Trzy zwracały się ku północy, trzy na zachód, trzy na południe i trzy na wschód. Morze to znajdowało się nad nimi u góry, a wszystkie gzady zwracały się do wewnątrz. No tu jest tak dość szczegółowy opis, ale no woły jest to sztuka figuratywna. Są też różne rekonstrukcje, można zobaczyć tej świątyni Salomona. No jedna taka. Tu mamy, tam gdzie się tak dym unosi, ołtarz całopalenia. No to była duża budowla. Za ołtarzem stał ten przybytek, gdzie była w środku ta arka, przy, arka, arka przymierza z tymi cherubami. No i tutaj przed świątynią było to owo morze, a więc zbiornik taki do, z wodą, do, służący do rytualnych oczyszczeń, jak mówiłem, no i on stał na wołach. A więc w świątyni była sztuka figuratywna, bo tu nie groziło odejściem od religii jahwistycznej. Jako ciekawostka, synagoga w Doeuropos. Doeuropos to jest miasto, które niegdyś leżało w obrębie Cesarstwa Rzymskiego, dzisiaj leży w ruinie. No i tam dokonano różnych ciekawych odkryć archeologicznych, między innymi synaga-, synagogę z czasów starożytnych, antycznych, która jest pokryta malarstwem figuratywnym. No tu widać rekonstrukcję czy, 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 czy reprodukcję. Po prawo widzimy rycinę, która, prze, która no, przedstawia córkę faraona, która wydobywa Mojżesza z Nilu. Tu zatem no, no judaizm nie, nie, nie stosował całkowicie rygorystycznie zakazu sztuki figuratywnej. Religijna praktyka sporządzania ikon no, w chrześcijaństwie opiera się na takich no, wielu tekstach Nowego Testamentu. Ja no, przytoczę tutaj dwa. Mówi tak Pan Jezus: gdybyście mnie poznali, znalibyście mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. O, odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jesteś z wami, jestem z wami, a jeszcze mnie poznaliście. Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? No i list do Kolosan tak mówi o Panu Jezusie. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia. W jednym z poprzednich tekstów czytałem, że w Księdze, w Księdze Prawa Powtórzonego, że zakaz sporządzania no, obrazów odnoszących się wprost do Boga był związany z tym, że gdy Bóg przemawiał na Horebie, na Synaj, nie widzieli się żadnej postaci. No to mówi Nowy, Nowy Testament, że kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Tak mówi Pan Jezus do swoich uczniów. Drugi Sobór Nicejski, który się odbył w siedemset osiemdziesiątym siódmym roku, no, zdefiniował czy określił chrześcijański kult obrazów, jego istotę. Yy, obrady tego soboru są związane yy, z kryzysem takim ikonoklastycznym. Żeby więcej się dowiedzieć, odsyłam do zwłaszcza mego siódmego i ósmego odcinka, zwłaszcza ósmego playlisty Teologia Krótkie Logia. Oto co sobór orzekł, czy jak naucza.
To jest fragment. Zachowujemy nienaruszoną całą przekazaną tradycję Kościoła, zarówno pisaną, jak i niepisaną. Jednym z elementów tej tradycji jest malowanie wizerunków na obrazach. W ten sposób były obrazy były, był zgodny z przekazaniem, przekazem podanym przez Ewangelię. Aby te wizerunki potwierdzały, że Słowo Boże naprawdę było człowiekiem, a nie wytworem fantazji, i abyśmy mieli z tego korzyści, utwierdzając się w tej wierze. Nie otacza się ich jednak taką adoracją, jaką według naszej wiary należy się wyłącznie naturze Bożej. Oddaje im się hołd przez ofiarowanie kadzidła i zapalanie świateł, podobnie jak to się czyni przed wizerunkiem drogocennego i ożywiającego krzyża, przed świętymi Ewangeliami i innymi przedmiotami kultu. Cześć oddawana wizerunkowi przechodzi na prototyp, a kto składa hołd obrazowi, ten go składa istocie, która, którą obraz przedstawia. No tak powiada, yy, powiada Sobór. Naukę Soboru, czy też jakby istotę yy, kultu ikon, kultu obrazu w chrześcijaństwie można w takich oto punktach przedstawić. Nie? Więc cześć oddawana obrazowi przechodzi na prototyp. Jeżeli jest to ikona Pana Jezusa, no to na Pana Jezusa, który według wiary chrześcijańskiej przebywa, tak można powiedzieć, na prawicy Ojca. A ten, kto daje cześć obrazowi, czci tego, kto jest na nim przedstawiony. I teraz tak, czym innym jest cześć, proskinezis po grecku, która jest prawomocnie okazywana ikonom, a czym innym jest adoracja, laiteria, która, którą może, może być oddawana tylko Bogu. No akurat po polsku jest tylko jedno słowo, słowo kult, więc kult, kult, kult Boga, kult Matki Boskiej, kult ikon, kult obrazów, kult relikwii. Natomiast no, język grecki jest bardziej elastyczny i używa innego słowa na określenie kultu, który jest oddawany obrazom, proskinezis, a inaczej Bogu, laiteria. I wynikło z tego takie nieporozumienie, bo gdy tłumaczono, orzeczenia Soboru są po grecku, i gdy tłumaczono na właśnie na, na łacinę, no to to proskinezis oddano przez adorację. No i powstał na Zachodzie, no taki można powiedzieć, no, no bunt w pewnym sensie, że jak można oddawać obrazowi taki sam kult jak Bogu. No tak Sobór nie nauczał. No i trzeci punkt. Czcząc ikonę Chrystusa, czcimy i adorujemy Jego samego oraz wspominamy Jego obecność na ziemi oraz nasze zbawienie. Tak? I obrazy Chrystusa mają taką bezpośrednią relację ze wspomnieniem wcielenia Słowa. Ze wspomnieniem. Ci, którzy odrzucają obra- obrazy Chrystusa, odrzucają wcielenie. No, więcej o tym w tych odcinkach, o których mówiłem, zwłaszcza w ósmym odcinku mojej tutaj playlisty Teologia Krótkie Logia, ale obrońcy obrazów powiadali, że jeżeli my powiemy, że nie można namalować obrazu Pana Jezusa, tak jak można namalować obraz każdego człowieka, no to nie był prawdziwym człowiekiem. Nie było prawdziwego wcielenia. Tak naprawdę Syn Boży nie stał się człowiekiem. Więc spór o, o kult obrazów ma, jest, ma taką no, głębię teologiczną.
I teraz obraz nie posiada przymiotów archetypu. Czyli obraz no, nie, nie jest Bogiem, nie ma takich przymiotów jak, jak osoba, która jest na tym obrazie przedstawiana. Czym jest obraz, a czym innym jego archetyp, ten wzór, prototyp. Obraz, który się widzi, komunikuje z archetypem tylko w oparciu o imię, a nie o substancję. No nie jest, nie ma w obrazie jest obecnego bóstwa na tym obrazie, który no, jest w kościele. Tym, co łączy obraz z archetypem, jest tylko imię archetypu, który się go pozdrawia, tak? No więc obraz przedstawia po prostu osobę. Jeżeli ktoś przedstawia o ikonę, no powiedzmy Matki Boskiej, Pana Jezusa, to on przedstawia tą osobę, czy świętego, czy anioła, która jest w niebie, a ten obraz no nie ma cech tej osoby oczywiście. Obrazy świętych nie są same przez się cudowne, ale sam Bóg, który działa przez te obrazy. No sam obraz sam siebie nie działa. Cześć oddawana nie jest bałwochwalstwem. Chrześcijanie czczą obrazy, ale ich nie ubóstwiają. Więc malarstwo ma na cel duchowy. No podnosi myśl do archetypu. Podsumowując, no trzeba powiedzieć, że chrześcijański dobrze pojęty kult obrazów no nie jest sprzeczny, nie stoi w opozycji do nauczania biblijnego. No zwłaszcza, że trzeba pamiętać, iż Biblia chrześcijańska to Stary i Nowy Testament. I Stary Testament no, czyta się w świetle, świetle Nowego. Zresztą, jak staram się podkreślić, zakaz sztuki figuratywnej obecny w Starym Testamencie no, nie był absolutny. Oczywiście to, co mówiłem, jest taką, powiedzmy, nauką normatywną, jak powinien wyglądać kult obrazów. Jest naprawdę nauka bardzo wyważona. Natomiast no, w praktyce bywa różnie. Może być przesadny kult obrazów oczywiście. Oczywiście no, temat y, teologii ikon, kultu obrazów no, jest bardzo obszerny i zasługuje na osobny filmik. No, może kiedyś, y, kiedyś ten temat y, podejmę. W tym odcinku to wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia, obejrzenia następnych, również wszystkich, które do tej pory udało mi się jakoś y, nakręcić. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. No, może jakaś subskrypcja by się też przydała, może jakieś kciuki. Także ahoj!